Siemanko, witajcie, z tej strony Natii i dzisiaj obczaimy sobie nowy update w Brookhaven R P. Tutaj widzimy, że się pojawiły nowe aktualizacje, w sensie no tak się tutaj, no wiecie, nie? I mamy Nefering, czyli że jakby tarczę do strzelania, to coś tego typu. Jest to bardziej wojskowy taki update, no w sensie z broniami, więc może być ciekawie, no i jest, co jest najważniejsze. I dobra, Ranch R P set. Chyba nie wiem, że tu może być ta, ta ikonka taka, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem. Aha, że są nowe skiny do pistoletów. Dwa nowe pistolety, nowy shotgun, rifle sna- i snajperka jest jedna, więc no fajnie. Mobile Gun Controls. Aha, to jest to, że jak na przykład pamiętacie, że jak na telefonie się grało, to mm, trzeba było jakby nacisnąć taki przycisk, tu był, gdzieś mniej więcej tu. I trzeba było go naciskać, żeby strzelało z broni, a teraz możemy w obojętnie jakim miejscu naciskać i my to przetestujemy. I dobra, no i jest trochę tych rzeczy jest, ale dobra. Czekajcie, czy mi się... A dobra, czekaj, czekajcie, to sprawdzimy jeszcze. Czy tutaj są polskie... Nie, dobra, nie ma. Myślałem, że to są polskie, czasami były yy, reklamy, ale nie ma. Więc sobie tak. Mam, jest jedna ciekawostka w tym update'cie, ale na pewno musimy sobie tu wejść i tutaj mamy te pistolety. Dobra, więc no fajnie, że jest. I dobra. Aha, usunąłem je, no to ciekawie. Dobra, załóżmy sobie je. <laughs> Ale ciekawa reklama. Tak w ogóle dobra. Czy tu coś nowego? Coś jest. O, są te tarcze, są. To jest takie... To jest vipowskie akurat, ale... No, więc ja tego nie będę miał. Ale może będziecie mieli tutorial na VIPa na pół godzinki. Zobaczymy, zobaczymy. I dobra, no i chodźmy sobie do szkoły, bo jest jedna ciekawostka ciekawa. Dobra, ja już jestem przy, przed szkołą, więc... O, dobra, to nie wiem, dobra, nie wiem, czy się skapnęliście. Ale patrzcie, mam te bronie, nieważne jakie bym miał, czy miałbym ile ich, czy jakie. Mam jakby, wiecie, widzicie, że ją mam, nie? To patrzcie, tu mamy szkołę i wystarczy, że przekroczyłem, widzicie, tu już stanąłem i mi się wszystkie bronie wykasowały. Nie mogę założyć. Jest jakby ten blokada, więc no ciekawe tutaj zrobili. Ale to nie wszystko, jest nowy domek jeszcze, który sobie oczywiście no przetestujemy.
Weźmy sobie. On gdzieś tu jest i jest, tak. Fajnie mamy. Tu jest w ogóle pożar, o kurczę, dobra. I tak, jeszcze w tym boksiku bronie przetestowaliśmy, tak? Ale tutaj jeszcze mamy jakieś... Widzicie? O, możemy tutaj strzelać. Ja sobie wezmę jakąś broń jedną, obojętnie jaką i można tutaj strzelać. O, widzicie? I tak to tutaj wygląda. Tu są, mam tarcze jakieś. Wszystko. Tu jest nawet takie coś, taki bejkonik. Do bejkonka się nie strzela. No i takie tutaj rzeczy. Ciekawie, no ciekawie to wygląda. I jeszcze są nowe skiny do broni. Sobie przetestujemy. Czekajcie, tylko jak się tu wchodziło, bo akurat... Hmm. Nie wiem, czy tu w propsach może? Kurczę, no już nie wiem. Jak się wchodziło w te bronie. Hmm. O, widzicie, niezłe tutaj rzeczy są ogólnie. No kurczę, nie mogę wejść w tego skinka do broni. O, tu mam, o. I tutaj mamy różne skinki. Ja tego nie odkryłem, ale to jest ten akurat nowy. Tak sobie on wygląda tutaj, no nie widzę różnicy. Różne są tutaj te skinki, naprawdę. Ciekawe, ciekawe. Ktoś mi tu chce róże dać, dobra. No naprawdę ciekawe. O kurczę, tu mam jakieś malowania mogę? Ty, to ja nie wiedziałem, że takie rzeczy tu są. Dobra, chodźmy sobie do domku zobaczyć. Ciebie muszę zbanować, żebyś mi tutaj nie łaziła. I zamknąć drzwi oczywiście. Dobra. Więc tak, pierwsze co wchodzimy, no to mamy fajny, duży, przestronny domek. Więc tak, na lewo mamy tutaj duży salon i połączony z kuchnią jest. To mamy tutaj salonek, są jakieś pudła, bo to jest wojskowy domek oczywiście. I tak, no i tu mamy akurat przestrzeń, przestrzeń, jak ty się tu dostałaś? Do widzenia. No mamy telewizor, no. I mamy kuchen-, kuchnię, jest no duża jest, nie jest typowa, bo to jest domek wojskowy oczywiście. I tak to tutaj wygląda. No ciekawie tutaj jest, fajnie, fajnie, du-, e, duża przestrzeń, no. I teraz mam następny pokój. Mamy takie jakby łóżka, no łóżka. Ogólnie tutaj chyba żołnierze śpią czy coś takiego. Dobra, tu potem wejdziemy. Są szafy, nie wiem czy jest sekret gdzieś może, ale to nie tematem odcinka jest. I mamy piżamy jakieś, nie wiem czy mogę się w nie ubrać. Dobra, no i chodźmy sobie, a nie, tu potem wejdziemy. Dobra. O, dobra. I tak, no i mamy jakiś tutaj, nie wiem, to jest łazieneczka. Czemu w ogóle kibelki są odkryte? No to ciekawie. <laughs> Tak to tutaj wygląda. No są prysznice. Tak to tutaj wygląda, no duża łazienka, no bo żołnierze tutaj muszą się jakby, wiecie, myć, załatwiać swoje potrzeby. Teraz myślę, że jedna z najlepszych części tego domku ogólnie. Wejdziemy sobie tutaj i tutaj są wszystkie skiny. Jest tutaj takie pomieszczenie, gdzie są normalnie wszystkie tutaj skinki i cały osprzęt.
Dla żołnierzy. Więc fajnie to tutaj wygląda. Wszystkie bronie. Ze skinami od razu jak weźmiemy taki o. Więc no naprawdę to fajnie wygląda. Dobra, no i możemy sobie chyba przejść dalej. Mogę, o, zgasić światło. No ciekawie. Fajne tutaj bronie, no. Tu mamy jakąś mapkę, ale ta mapa nam nic nie robi. I wychodzimy tym wejściem, więc tak, tutaj byliśmy już, więc sobie wejdziemy teraz tutaj i mamy wielkie pomieszczenie, gdzie tutaj chyba taktykę żołnierze ustawiają. Plan działania czy coś takiego, więc no nieźle to tutaj wygląda. Trzeba przyznać, że postarali się tutaj twórcy. No i to taki pokoik fajny, można sobie usiąść, tu coś podpisują, tego typu rzeczy. Fajnie, tu jest mapa jakiegoś miasta. I no, i sobie, no to, to tyle na tyle z... To chyba na tyle z ty, do, dolnej części domu. Tutaj mamy jeszcze windę, no i oczywiście wszędzie są te pudełka. I dobra, no i sobie w dół możemy. O kurcze! Co tu jest? Tu mamy jakieś... Możemy strzelać tutaj w to. Tu mamy jakiś... Nie wiem, co to jest. Score time. Aha, to na czas jakieś strzelanie. Dobra. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy do dyspozycji. Aha, to chyba regulujemy sobie. Co tutaj ma mamy ten? Dobra, to jest pod jedynką jest ta broń z lunetą. Widzicie? O, trafię? Nie wiem, jak się brało. O, było, było. Zobaczymy sobie. Ida o, trafiłem nawet. Idealnie w tarczę prawie. Trzeba wy wykierować, wiecie? Dobra, tu trafiłem. Tu też raczej powinienem trafić. O, i tutaj jeszcze nam zostało. Dobra, no tak to fajnie tutaj wygląda. No mega ciekawie. Tu sobie jakiś start kliknijmy. I tu nam będzie... Aha, na czas musimy strzelać do tych tutaj koleżków. Tam, aha, takie coś to jest. No to mega ciekawe to jest. Naprawdę jeden, myślę, że jeden z lepszych update'ów tutaj, chyba najlepszy nawet w tym roku wam powiem. Jeden z lepszych update'ów ogólnie mi się wydaje. Jeden z najlepszych domów. Fajnie tutaj, fajnie. Naprawdę mega. Podoba mi się ten update'cik. Domek też, dobra. Ale tutaj mam dziewięć punktów, dobra. Ale to tutaj mi idzie dobrze. <laughs> Dobrze. Może coś czymś takim? Nie wiem, spróbujemy.
Tak, o, byśmy, o. I tak możemy tutaj strzelać do woli, ile nam się podoba. Ale mamy jeszcze dru- drugie piętro tutaj do załatwienia. Co tu? Ej, tu jest jakiś przycisk. O kurde, jakiś sekret odkryliśmy. Co my odkryliśmy? Safe. Co jest? Dobra. Tego bym się tu nie spodziewał. No fajnie to tutaj wygląda, mega fajnie. Dobra, przejdźmy sobie na górne piętro. A dobra, to jest górne piętro, dobra. I teraz jesteśmy na najwyższym piętrze. Mamy tutaj no niezłe rzeczy. Tu akurat patrzcie to. Widzicie? Mamy labirynt jakiś i tutaj możemy, będziemy mogli strzelać. To jest arena treningu. Mega dobrze zabezpieczona. Sobie wejdźmy tutaj, zobaczmy. Widzicie? Taki jakby labiryncik. Ale fajnie tutaj mega wygląda i tutaj się ogólnie jakby, wiecie, strzela. Więc tak, dobra, ja sobie wszystko usunę, co mam. Wszystko, co tutaj mam. I sobie zrobimy tak, jakbym ja miał tutaj wybierać, czy coś strzelać, więc tak. Broń, jaką sobie możemy wziąć. Myślę, że wezmę, wezmę rewolwer albo to. Nie, no dobra, to jest fajnie, fajny sprzęcik, więc sobie to weźmiemy. Tutaj możemy światło chyba zgaszać i zapalać. Dobra, to my zrobimy sobie na zgaszonym, jak dobrze się nie, jak się nie mylę. I tu mamy jakąś jeszcze na daleko chyba broń. Sobie weźmiemy tą, dobra. I tutaj możemy tak, wybrać sobie, jaką chcemy mieć tą arenę. Jest tak, empty, czyli no puste. Jest jeszcze shot out, czyli coś takiego, co to jest? Aha, tak są porozstawiani, dobra. Infartion, aha, dobra, no pousta-, no inne ustawienie po prostu. I tu jest jeszcze chyba zasadzka, czy coś takiego, no. Dobra, to my sobie możemy zrobić chyba ten shot out. Sobie przetestujemy sobie, jak to tutaj wygląda. Dobra, wchodzimy, wbijamy. Strzelam w ciebie, ty, ty, ty. Ale to nam idzie, dobra. O, tu jesteś. <laughs> Fajnie można się tutaj pobawić, jak tak widzę. Wszędzie są pous-, o, tu zaskakująco są tutaj, są poustawiani tak, że mogą nas zaskoczyć. Jakby oni nic nie robią, oczywiście te ludki, ale mega fajne to jest, dobra. Dobra, tu mam. Tu, o, tu jesteście, dobra. Tu, tu i tu, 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 dobra. Tak, tak są tutaj takie przejścia, o widzicie, takie pokoje. Fajnie to wygląda, mi się tam podoba taki update'cik. Jeżeli chcecie więcej newsów, o, tutaj mam balkon, jeżeli chcecie więcej newsów o update'ach i tak dalej, to pamiętajcie o subskrypcji i lajku i o oglądaniu moich filmików. No i co, jak na ten moment chyba oglądacie, to jest jeszcze live, chociaż mogę się mylić. I co? No i co? Pa, pa!